Dzień dobry. Będzie śmiesznie, ponieważ e, tak, ta moja akcja z odsubskrybowywaniem mnie. E, e. <laughs> To poszło zajebiście dobrze. <laughs> Lol, nie sądziłem, że to by działa tak skutecznie, dzięki za unsuby, tylko no, tego, <clears throat> jakby śmiesznie, ale ej, weźcie, wróćcie jutro, <laughs> zaczynam się bać. Please, wróćcie! Poszło na tyle dobrze, że u mnie na Discordzie, gdzie integruję się z widzami w jakiś sposób, powstał specjalnie to kanał Memy z unsubowania i zamierzam ten kanał teraz przejrzeć. Widziałem kilka rzeczy stamtąd i czuję, że to będzie za dobre. W sensie nigdy nie robiłem filmów typu przeglądanie memów. <clears throat> Inaczej, sorry. Meme review, <laughs> bo nie czułem takiej potrzeby, ale to było tak big i to, to ma taki memiczny po- potencjał, że ja stwierdzam, że możemy się z tego pośmiać razem. Eleven. Zabierzcie mi suby dzisiaj i oddajcie jutro. Widzowie zabierają suby i nie oddają nazajutrz. Eleven. <gasps> Eleven czekający na pięćset tysięcy. <laughs> O nie. Trochę prawda, bo ja myślałem, że w sensie te suby zaczęły spadać bardzo szybko. Ja myślałem, że one... Bałem się w ogóle z początku tego pomysłu, bo sądziłem, że one będą w stanie spaść poniżej trzystu tysięcy. Mówię, jest taka opcja, rozważam taką opcję, jestem w stanie podjąć ryzyko, będzie śmiesznie. E, a potem wracam i tak sobie siedzę, czekam, mówię, dobra, spokojnie, mam czas. I siedzę, czekam, czekam, czekam i mówię, te suby tak idą niby szybko, niby wolno do góry, tak siedzę, mówię, kurde, to spać czy nie spać? To albo przyspieszę i wbiję zaraz, albo będzie tak iść przez całą noc. I miałem dylemat moralny, straszny. Kiedy wbiło czterysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, ale YouTube uznał nowe suby za boty i cofnął aż osiemset. Myślę, że YouTube nie, us- nie, nie uznał ludzi za boty, ale oni chyba tak sukcesywnie usuwają jakieś, jakąś tam ilość pustych kont, załóżmy, nie widzów, tak? Albo cofa, cofali subskrypcję, nie wiem, ale to było dziwne, bo w tym momencie faktycznie osiemset, minus osiemset subów poszło. To było hold up! Proszenie o unsuby na jeden dzień. What could possibly go wrong? Wszystko. Rozpoczyna live'a na pięćset tysięcy subów. Widzowie odsubowują. Eleven. Am I a joke to you? No troszeczkę. To było quite scary, jak to tak zaczęło iść w dół. Zaraz jak mówię, aha, okej, teraz nie będziecie trollować. Fajnie, dobra. Kiedy mówisz widzom, żeby ci unsubowali na dwadzieścia cztery godziny, ale po dwudziestu czterech godzinach suby spadają dalej. Czekaj, I'm in danger! <laughs> Ale to jest uśmiech, to nie powinno tutaj być uśmiechu, to nie jest, to nie było śmieszne. Zestram się, jak nie dobijesz pięćset ka.
To się zesraj, Zeron. <laughs> I nagraj, wrzuć na YouTube'a. Po, podlinkuję wam kanał i napiszcie Zeron, kiedy sranie. <laughs> Bo fakt faktem nie dobiłem pięciuset tego dnia, więc... Prequel memes wchodzi. Kiedy prosisz widzów, żeby anulowali subskrypcję i wrócili następnego dnia, ale oni tylko unsubowali. Visible disappointment. <laughs> W sumie to nieśmieszne. Unsubujcie, zasubskrybujcie znowu jutro, widzowie. This is where the fun begins. To, to było tak widoczne na tym wykresie. Ten, ten wykres żył swoim życiem po prostu. O, to jest ten moment, kiedy osiemset subskrypcji nagle usunęło. Kiedy po dwudziestu czterech godzinach czekasz, a znowu zasubskrybują twój kanał i nadal nie dobija do pięciuset k. Impossible! Perhaps the archives are incomplete! No w sumie tak było, bo, bo by, byli gdzieś ci ludzie, ale nie wracali na kanał. O tak. Też myślałem, że tu brodę zapu... Mówiłem, że będzie mem z Thanosem! A nie mówiłem! I będzie, będzie jeszcze jeden. I, i tutaj idealnie pasuje ten mem, co będzie What did it cost? Everything. I ja sądzę, że to gdzieś tutaj się znajdzie. Co, co, co? Jak suby spadają, gdy Elek prosi, i jak suby wchodzą, gdy są potrzebne. <laughs> Coś w tym jest. <laughs> To chyba mówi samo za siebie. I ten Gordon Ramsay. Dajcie mi suba na jeden dzień, widzowie. <laughs> Ta, ta mina do tego. Perfekto. Już wiemy, co idzie na miniaturę. <laughs> Nie wiem, czy ktokolwiek kiedykolwiek stał przed takim dylematem moralnym. Naprawdę. Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze tym bardziej nadawałby się ten, ten mem z tym suffering from success. Naprawdę. Coś w tym jest. Tate, a dlaczego moja siostra ma na imię Róża? Bo twoja mama kocha róże. Dzięki, tate. Nie ma sprawy, unsuby. <laughs> Mem z Jojo, nie ogarniam Jojo. Sorry, nie, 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 nie zrozumiem. <laughs> Wsta- wstawaj, zesrałeś się, tak. To jest najlepsze. Kiedy minęły dwadzieścia cztery godziny, a suby dalej spadają. Level of stress. Critical. <laughs> To powinien być taki... To jest dobre zdjęcie dobrane, ale powinien, powinien być taki zblur, zblurowany, taki... No trochę tak było. W sensie nawet nie macie pojęcia, jak ja srałem. Chciałem raz zdążyć z czymś tak idealnie na pięćset tysięcy. Raz. Miałem taki dy- dylemat moralny z tym. Nie są proste rzeczy. <laughs> I, I'm out. Jeszcze te miny do tego. I'm out, nie? <laughs> Uwielbiam, po prostu ta mina tutaj sama, ta mina tego dogo jest magnifique. Kiedy prosisz o unsuby i trafiasz na kartę na czasie. To było dziwne, bo przez jakiś czas ten film był na niepu- niepubliczny, na karcie na czasie i dlatego było go cały czas widać. <laughs> Kiedy Elek prosi o unsuby na dwadzieścia cztery godziny, a później ich nie odzyskuje. Ej! Fuck! Nie wyrobię się z odcinkiem na pięćset ka. Co mam zrobić? Poproś o unsuby. Dobry pomysł. Może po prostu przeproś za niewyrobienie się i przypomnij wszystkim, że nie jesteś jebaną maszyną. <laughs> I ta mina! To nie, to nie chodzi o to, że, że tu ma być jakiś, wiecie, że jestem jebaną maszyną czy coś, ale chciałem raz zdążyć. To jest po prostu... Ja nigdy na nic się nie wyrabiam w całym życiu. To jest zawsze mój problem, że gdziekolwiek idę, to się zawsze spóźniam. Wszyscy wiedzą, że zawsze będę spóźniony, że i tak zawsze zapomnę, spóźnię się i tak dalej, zaśpię. Raz chciałem się nie spóźnić. Jedyna, jedyna osoba, która mogła na tym stracić, to ja. Więc wy nie macie na co narzekać. I wszyscy mamy, mamy memy, więc no... Win-win situation. Wyobraźcie sobie, że znikąd jest razem. Teraz to ja wyszedłem na idiotę. Nazwa nie wzięła się znikąd, naczelny idiota. Nazywałem się tak na Discordzie przez jakiś czas. Kiedy pięćset ka wbijaki za szybko? Ja, it's rewind time! <laughs> Wracamy z subami! Cofać się, wsteczny! Dobry wieczór. Potrzebna jest twoja pomoc. Zostaw subskrypcję na tym kanale. O nie, jak to tak? Eleven to ten, co cały czas męczy te nudne F N A F? Powiedzmy, już F N A F nie ma. No widziałem, że film, film wrzucił wczoraj z F N A F czy coś. Nie, to jest gry, którą zrobili dla niego widzowie, więc tak połowicznie. Boże, nudne, to ten cały F N A F. Fajne to było dwa lata temu. <laughs> No, dobra, fajnie, że F N A F jest nudny, ale mi nie pomożecie, halo. Nie chodzi o F N A F-a, to chodzi o... o trailer do fangame'u F N A F-a. <laughs> Ale w sumie wyczaił akcję, on już wiedział. <laughs> No, nie, nie, nie sądziłem, że kiedykolwiek zostanę wklejony na Donalda Trumpa. <laughs> Ale im przygotuję special, jak będzie pięćset ka. <laughs> Day one, day two, day eight hundred seventeen. Overwatch Discord. Najlepsze jest to, jak właśnie dobiło to pięćset tysięcy subskrypcji. Mówię, jak dobiję pięćset tysięcy, puszczam zwiastun, leci, niech się dzieje co chce. I ja tylko tak rozmawiałem z ludźmi po tym, jak zwiastun leciał i widziałem, jak suby spadają z powrotem w dół. Bo tylko dobili do pięciuset i teraz, a, trolujemy, lecimy. I potem coś tam właśnie gadałem jeszcze z tymi, z, z ludźmi i było... Tak, to jak już gadałem z ludźmi o tym wszystkim, to już było dwadzieścia subskrypcji mniej. Trolle jesteście niesamowite. Ja tylko chciałem wypuścić ten zwiastun, mam spokój, teraz niech się dzieje co chce, okej? Nie wiedziałem, jak wiele osób skojarzy tę grę z tą starą, albo jak, jak, jak bardzo ludzie Zareagują na ten zwiastun. W sensie miałem wrażenie, że mogą zareagować, aha, to, to tyle, takie krótkie. I miałem, po tych kilkunastu godzinach oczekiwania miałem takie, o, niech im się spodoba, proszę, bo jak jeszcze się zawiodą, to ja będę już totalnie w dupie. <laughs> W ogóle pod postem, gdzie wstawiłem e, zwiastun na tym, na moim fanpage'u na Facebooku, napisał Staszek, o, gwarantowane pół miliona już masz, grasz o milion? Czy to twoja ostateczna decyzja? Odpowiedź była tylko jedna. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja zrobiłem najbardziej losowy film ever, bo stwierdziłem, czemu nie, może być śmiesznie. Dajcie znać, czy wam się takie coś podobało. Czy wolicie czytanie komentarzy? Czy wolicie F NAF? <laughs> Ja już się nie będę pogrążał. Dzięki za obejrzenie, jeszcze raz dzięki za tą całą akcję. Było dziko, no, na, naprawdę. Ja, nawet jakbym na tym stracił subskrypcję, to po prostu sam fakt tego, jak to wszystko runęło w dół, to było tak zabawne dla mnie. Byłoby zabawne do czasu oczywiście, tak? Więc nie powtarzajcie tego na własną rękę. Dziękuję, że tego nie zrobicie, bo chyba nie zrobicie, prawda? To fajnie. Trzymajcie się, cześć.